Pokój i dobro, kochani. Dziś jest 28 kwietnia, piąta niedziela wielkanocna, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiaj w Ewangelii, kochani, Pan Jezus mówi o sobie, że On jest krzewem winnym, że my jesteśmy latoroślami, a Ojciec Niebieski jest tym, który uprawia. Jeżeli my nie będziemy czerpać naszych soków z krzewu winnego, to tak naprawdę nie możemy przynosić żadnych owoców. Jezus mówi, nic nie możecie uczynić bez mojej łaski. Gdybyście, kochani, zobaczyli taką kiść winogron pięknie wyglądającą, która nie miałaby swojego kontaktu z krzewem winnym, nie czerpałaby soków, to prawdopodobnie jest to wyrób plastikowy, prawdopodobnie jest to atrapa. I również jeśli chodzi o nas, o ludzi, gdybyśmy na przykład wyglądali na chrześcijan, ale tak naprawdę nie byli zanurzeni w Chrystusie, nie czerpali z Niego soków, to prawdopodobnie jesteśmy tylko atrapą chrześcijaństwa. Prawdopodobnie tylko udajemy i na dłuższą metę to się nie uda. Pamiętam, kochani, jak kiedyś podczas kazania do dzieci próbowałem przedstawić tę prawdę, o której mówi Jezus w dzisiejszej Ewangelii. Mówiłem do dzieci XXI wieku i do mieszczuchów na dodatek, więc przyniosłem lampkę nocną, taką, wiecie, co się wkłada do kontaktu. Pomyślałem sobie, mówię tak, dzieci, dlaczego ta lampka nie świeci? Już wiem, pewnie jest żarówka niedokręcona. A dzieci od razu zauważyły, że nie jest włączone do kontaktu. Więc ja udawałem, że nic nie wiem, że nic nie rozumiem, więc mówię, dokręcę i na pewno będzie działała. Dokręcam, no i niestety nie działa. Już wiem, mówię, to pewnie psztyczek nie działa. Próbuję psztyczkiem, no psztyczek również nie działa. Dzieci, ojcze, to nie tak, musi być włączony do kontaktu. Jeżeli nie jest do kontaktu włączone, to niestety nigdy nie będzie działało. Mówię, i to jest właśnie sedno sprawy. Jeżeli my nie będziemy podłączeni pod Pana Jezusa, jeżeli nie będziemy czerpać siły właśnie z Niego, to nie będziemy owocować, nie będziemy świecić, nie będziemy ludźmi, którzy wykorzystują w sposób stuprocentowy swoje życie. Więc bez Jezusa nic nie możemy uczynić. Jezus mówi nic, nie troszkę, nie 50%, nie 10%, ale nic bez Niego nie możemy uczynić. Pewien ksiądz podczas kazania mówił o problemach ludzkich i przedstawił taki dramatyczny obraz i mówi, co wy, dzieci, zrobiłybyście na miejscu tych osób, które doświadczają takiej tragedii. I różne były odpowiedzi, a jedna dziewczynka mówi, ja bym, proszę księdza, się powiesiła. Ksiądz struchlał. Powiesiłabym się Panu Jezusowi na szyi i bym go już nigdy nie odpuściła, bo tylko od Niego zależy, czy moje życie będzie wartościowe. I tak samo ci ludzie mogą sobie poradzić tylko wtedy, kiedy będą blisko Pana Jezusa. Czasem różnym duszpasterzom zadawane jest pytanie, skąd ty na to wszystko bierzesz czas? Skąd ty masz na to wszystko siłę?
I wtedy, jeśli chcą naprawdę być autentyczni i chcą mówić prawdę, to powiedzą, no przecież nie ze mnie, tylko z Pana Jezusa. Dzięki Niemu mam moc, bez Niego nie mam żadnej mocy. Albo może czasem niektórzy są pytani, słuchaj, czy tobie się jeszcze chce? Tyle lat już w tym wszystkim siedzisz. Mówi, chce mi się i to jeszcze jak. Kiedy patrzymy, kochani, na postawę Judasza, to wiemy o tym, że on trwał w winnym krzewie, miał kontakt z Panem Jezusem, ale w pewnym momencie przerwał ten kontakt. I niestety nic w jego życiu dobrego później już się nie mogło zdarzyć. I podobnie i z nami. Kiedy my zerwiemy kontakt z Panem Bogiem, to nawet choćby wcześniejsze nasze relacje z Panem były tak silne, to one nie przetrwają. Jeżeli będziemy żyli tylko relikwią, tym co kiedyś było, bo gdzieś tam byliśmy na jakichś rekolekcjach i coś tam się wydarzyło. Ale tu i teraz, tak jak ta świeża zieleń, która mnie otacza, wciąż musimy codziennie czerpać soki, życiodajne soki właśnie z Pana Jezusa. Przypomina mi się jedna siostra zakonna, która była bardzo taką gorliwą siostrą, miała rzeczywiście powołanie. Długie godziny przesiadywała przed Najświętszym Sakramentem, czerpała soki z Pana Jezusa. Pan Jezus dawał jej siły do życia i radość do życia. Wiedziała, że tutaj jest jej miejsce. Później natomiast poświęcała się pracy charytatywnej, dużo rzeczy robiła i bardzo dobrze. Natomiast zaczęła zaniedbywać modlitwę. Przechodziła niekiedy korytarzem obok drzwi do kaplicy i mówiła: Panie Jezu, teraz nie mam dla Ciebie czasu, ale dzisiaj wieczorem przyjdę do Ciebie i dzisiaj poświęcę Ci więcej czasu. I tak przechodziła wiele dni. Zdarzało się, że tylko i wyłącznie te obowiązkowe modlitwy spełniała. Nie wchodziła w sposób taki bezinteresowny, aby pójść i napełnić się mocą Pana Jezusa. I okazuje się, że w pewnym momencie już nie czuła takiego ognia, takiego pragnienia, żeby wejść do środka. Później jej gorliwość ostygła i okazuje się, że odeszła z zakonu, przestała być siostrą zakonną. I teraz pytanie do Ciebie. Gdzie Ty się zakorzeniłeś? Skąd czerpiesz soki? Czy zakorzeniłeś się przed telewizorem, przed komputerem, przed swoim smartfonem, u swoich przyjaciół? A może zakorzeniłeś się u Pana Jezusa? Być może przed Najświętszym Sakramentem, być może w Biblii, w Piśmie Świętym. Tam masz swoje korzenie i stamtąd czerpiesz soki do tego, żeby rozważnie i pięknie żyć. Zacytuję Wam, kochani, teraz takie dwie wypowiedzi młodych ludzi. Być może dla starszych nie będzie to czytelne. Pierwsza wypowiedź, którą otrzymałem w SMS-ie w zeszłym roku od pewnej młodej osoby, która napisała do mnie tak. Życie bez Jezusa i bez sakramentów jest do bani. I druga wypowiedź, tym razem w języku angielskim. No Jesus, no fun. Czyli bez Jezusa to życie nie ma smaku, nie ma sensu, nie ma takiej radości, jeżeli nie ma Pana Jezusa w naszym życiu. Na zakończenie, kochani, z tego pięknego wiosennego pleneru przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.